Jestem prezesem Pomagania, prezesem Fundacji Pomaganie Jest Trendy. Pani prezydent zrobiła bardzo fajny gest, wzięła udział w tegorocznych bajkach, w których oprócz gwiazd sportu, muzyki i kina wzięło udział dwunastu prezydentów. No i mamy pierwszy efekt jakby tej, tej współpracy, ponieważ mamy maszynę do dezynfekcji do maseczek. Oprócz tego będziemy przekazywać jeszcze maszynę do większej ilości sprzętu, od smoczków do zabawek na oddział noworodków.
Maseczki, które musimy nosić, które mają nas chronić, co widać po statystykach nawet dość korzystnie, wytrzymują skutecznie do, od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu minut. Potem powinniśmy ją zdezynfekować lub wyrzucić. Jest to bardzo nieekologiczne, a więc dezynfekcja dziesięciu maseczek w pracy, powiedzmy, też czy w szpitalu nawet, jest dość kosztowna, bo pranie tego osłabia je. Razem z naszym zespołem medycznym stworzyliśmy, to jest pierwszy akurat nasz me-, nasz mebel, Proteger Box Classic tak zwany. Możemy w nim powiesić do pięćdziesięciu maseczek, każda ma swój numer. W momencie, gdy zamkniemy szafkę, są elektrozamki, jest to bezpieczne. W środku znajduje się specjalistyczna lampa U V C bezpośredniego naświetlania, która w ciągu dwudziestu minut zabija dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent wszystkich bak-, wirusów, bakterii, które ma w swoim świetle. Drugim urządzeniem, które też fundacja od nas zakupuje, to jest szafa medyczna przygotowana w specjalistycznym też naszym zespole, głównie dla lekarzy, z tego względu, że po każdym pacjencie lekarz powinien zmienić strój. Jest to też bardzo kosztowne w utrzymywaniu, a nasze szafy pozwalają na suchą dezynfekcję w ciągu sześćdziesięciu minut do dwudziestu kostiumów.
Na oddział neonatologii Ostrowskiego Szpitala spełniają wszystkie parametry i normy medyczne i może ja tylko tytułem uzupełnienia wypowiedzi panów, ich zastosowanie ma bardzo szerokie spektrum. Te urządzenia, te szafy zostaną na ten oddział przekazane. Z tą inicjatywą zwróciła się do nas Fundacja Pomaganie Jest Trendy. My jako miasto odpowiedzieliśmy na tę inicjatywę. Wzięliśmy udział w tym projekcie, w tym programie i cieszę się, że jesteśmy jednym z dwunastu miast, które w tej inicjatywie bierze udział i cieszę się, że jesteśmy pierwszym miastem, do którego te urządzenia, które z całą pewnością będą w sposób odpowiedni i właściwy wykorzystane w ostrowskim szpitalu, do naszego miasta właśnie trafiają. Stoimy dzisiaj przed wyzwaniem Jak zabezpieczać się w szkołach, w instytucjach publicznych, w szpitalach, w tych wszystkich miejscach, gdzie mamy ze sobą kontakt. Jest to na pewno dla nas jako miasta też pewna podpowiedź i pewien kierunek do wykorzystania z myślą o uczniach ostrowskich szkół.
To urządzenie kosztowało w granicach niespełna dwa tysiące złotych, około sześć tysięcy kosztuje te większe urządzenie. sto procent zysków z, ze sprzedaży naszych produktów, tuż kebabu, są to i żywność, i różnego typu produkty, jest przekazywana właśnie na oddziały noworodków, czyli jakby Ostrów zbiera na Ostrów i tak jest analogicznie we wszystkich innych miastach.
Kupując produkt właśnie ze znaczkiem tak oznakowany, sprawiamy, że te pieniądze trafią do Ostrowa Wielkopolskiego. Cieszymy się, chcę to wyraźnie podkreślić, każdym najdrobniejszym gestem. Dziś musimy doceniać te inicjatywy społeczne, które nawet w najdrobniejszy, wydawałoby się, sposób chcą pomagać, dlatego że suma tych działań i suma tej pomocy daje, daje efekt.